Cześć! Czy wybrałeś już swój przyszły zawód? Jeśli nie, to być może właśnie elektromechanik to odpowiednia propozycja dla Ciebie. Współczesny elektromechanik to bardzo, bardzo szerokie spektrum wykonywanych przez niego napraw, obsługi, konserwacji. To także, mając stosowne uprawnienia, naprawa urządzeń zawierających czynniki chłodnicze, w tym klimatyzatorów. Elektromechanik bardzo często zajmuje się naprawami współczesnych urządzeń artykułów gospodarstwa domowego, w tym przypadku zmywarki. Jak zmywarki, to i również pralki. Naprawiając wszystkie urządzenia i aparaty elektryczne, pamiętaj, żeby były one odłączone od sieci elektrycznej. Dobry elektromechanik musi znać budowę i zasadę działania wszystkich naprawianych maszyn i urządzeń. Fachowcy w tej dziedzinie często pracują w służbach utrzymania ruchu i mając stosowne uprawnienia często wykonują pomiary elektryczne różnych maszyn i urządzeń elektrycznych. Praca w zawodzie elektromechanik jest pracą średnio ciężką fizycznie, ale jest pracą bardzo odpowiedzialną i niebezpieczną, gdyż bardzo często masz do czynienia z urządzeniami pod napięciem. We współczesnych czasach elektronika to otaczający nas świat, dlatego elektromechanik bardzo często ma do czynienia z przezwajaniem spalonych silników elektrycznych. Tak wygląda spalone uzwojenie w silniku elektrycznym. To jest silnik po usunięciu spalonego uzwojenia. Tu jest silnik z założoną izolacją, gotowy do przezwojenia. To są gotowe cewki, które nawijarka nawija do silnika. A tak widać silnik, który jest w trakcie uzwajania. Tu już mamy gotowy silnik po nawinięciu. Zawód elektromechanik obejmuje bardzo szerokie spektrum zagadnień. Aktualnie znajdujemy się na warsztacie, który naprawia m.in. pompy. Tu mamy przykład pompy hydroforowej rozebranej na części pierwsze, przygotowanej do regeneracji. A tak wygląda już pompa, która przeszła cały cykl napraw i jest gotowa do dalszej pracy. Kolejny przykład pompy regenerowanej w zakładzie elektromechanicznym, pompa zatapialna, która właśnie została przywieziona przez klienta do naprawy. A jeżeli zawód elektromechanik nie przypadł Tobie do gustu, to wejdź na stronę www.cechjarocin.pl i wybierz propozycję odpowiednią dla Ciebie.